Jak działa wypożyczalnia rowerów wodnych i kajaków na Jeziorze Miejskim? Na jakim etapie jest remont wieży ciśnień oraz czego możemy dowiedzieć się podczas pikników informacyjno-promocyjnych dotyczących funduszy norweskich? Na te pytania odpowiemy w tym odcinku magazynu Rozwijamy Złotów. Zapraszamy.
Mamy w Złotowie wypożyczalnię kajaków i rowerów wodnych na Jeziorze Miejskim. Dzięki temu, że zakupiliśmy je z funduszy norweskich, aby podnieść ten potencjał i wykorzystać potencjał turystyczny naszego miasta. 5 jezior, jedna rzeka. Należało się za to już zabrać. Bardzo się cieszę, że ten projekt realizujemy i zapraszam do korzystania.
Wypożyczalnia jest bezpłatna. Funkcjonuje od lipca i do tej pory sprzęt wodny złotowianie i turyści wypożyczyli ponad 1000 razy.
Zainteresowanie jest ogromne ludzi lokalnych, ale również z zewnątrz przyjeżdżają, są zadowoleni, mogą podziwiać nasze wspaniałe krajobrazy miasta. I oczywiście turystycznie zwiedzać to nasze jezioro. Sprzęt można wypożyczyć każdego dnia, oczywiście w miarę sprzyjającej aury. Jeżeli jest piękna pogoda, to każdego dnia od godziny 11 do 18 możemy wypożyczać. W punkcie gastronomicznym zlokalizowanym przy pomoście. Czas wypożyczenia to są 2 godziny.
Ze sprzętu wodnego będzie można korzystać w tym sezonie aż do końca września. Budynki przylegające do zabytkowej wieży ciśnień będą pełnić nową funkcję. Powstaną tu biura, w których siedziby będą mieć organizacje miejskie, Centrum Wsparcia Aktywności i Przedsiębiorczości Mierz Wysoko oraz Miejskie Biuro Karier.
Mierz Wysoko będzie miało tutaj swoją siedzibę. Będzie można mnie tutaj spotkać jako osobę, która jest za to odpowiedzialna, oraz mamy tutaj salę konferencyjną, z której będzie można skorzystać oraz w której będziemy organizować te szkolenia, które organizujemy cały czas. Na ten moment na wrzesień przygotowaliśmy cykl szkoleń z kompetencji miękkich dedykowane dla organizacji pozarządowych i dla przedsiębiorców ze Złotowa oraz dodatkowo szkolenie z pisania wniosków dla organizacji pozarządowych.
W ramach realizacji Miejskiego Biura Karier już od września będziemy organizowali kolejne zadania. To jest m.in. dodatkowe doradztwo w szkołach dla uczniów klas siódmych i ósmych. Ponadto mamy jeszcze zaplanowane szkolenia dla rodziców, nauczycieli i przedsiębiorców. A trzecim krokiem, który podejmujemy w ramach Miejskiego Biura Karier, to jest przede wszystkim sieciowanie uczniów i przedsiębiorców.
Trwa generalny remont tych pomieszczeń, powstaje tu sala konferencyjna oraz mniejsze gabinety. Budynek zostanie oddany do użytku już we wrześniu.
Tutaj za chwilę aktywna działalność, konferencje, organizacje w zabytkowych obiektach wieży. Będziemy podnosić aktywność mieszkańców. Dzięki funduszom norweskim zrealizowaliśmy to zadanie. Trafiamy w potrzeby, bo to odpowiedź na potrzeby organizacji pozarządowych i firm, ale ratujemy też zabytek. Fundusze norweskie pozwalają realizować marzenie Złotowian.
W wakacje w Złotowie cyklicznie odbywają się pikniki informacyjno-promocyjne dotyczące funduszy norweskich. Ostatni był na Półwyspie Rybackim.
Poprzez tę organizację tych pikników chcemy przekazać mieszkańcom informacje na temat projektu, który realizujemy, Złotów Wielkopolskie Zdroje, programu Rozwój Lokalny i Rozwój Instytucjonalny.
Jesteśmy z miesiąca na miesiąc na coraz to dalszym etapie. Dlatego, żeby się dowiedzieć, jak wygląda amfiteatr, jak wygląda zagospodarowanie terenu wokół Góry Wilhelma, jakie są plany wokół basenu, jego rozbudowy, jak wygląda nowa wizualizacja lodowiska, czy będą tężnie, gdzie będą, jak będą wyglądały, co wreszcie z borowinami, co z wodą solankową, gdzie ona jest, bo jest już znaleziona. Czy mamy szansę na to, aby być gminą uzdrowiskową? Przecież to są pytania, których się mówi w domach, o tym rozmawiamy.
Następny piknik już pod koniec sierpnia na pożegnanie lata, a później pod koniec września kolejny piknik z funduszami norweskimi na Placu Paderewskiego. W tym wydaniu to już wszystko. Do zobaczenia.